Dzień dobry, Wojtek Janowski, Kancelaria Brokerska Janowski i Wspólnicy. Ubezpieczeniami zajmuję się już dwadzieścia dwa lata. W związku z rozwojem nowych technologii chyba przyszedł czas, żeby spróbować podzielić się ciekawostkami, pomysłami i wiedzą z tym związaną tym kanałem, czyli kanałem podcastów. Wiele rzeczy w naszej branży często klientom wydaje się tajemnicza, niezrozumiała. Klienci mają swoje przeświadczenia związane z ubezpieczeniami, które ja rozumiem. Są one konsekwencją wielu, wielu lat działalności rynku ubezpieczeniowego w Polsce. Zawsze klientom powtarzam, że ubezpieczyciel to nie Caritas, nie żyje z wypłaty odszkodowania, ale z kasowania składek. Niemniej trzeba pamiętać, że polisa ubezpieczeniowa rządzi się kodeksem cywilnym i zapisami w nim związanymi i podlega pewnym modyfikacjom. Zawsze jest możliwe spróbować porozumieć się i zawrzeć pewne odmienne od ogólnych warunków zapisy w niej lub warunki. Jednym z takich ciekawych, które warto rozważać i rozmawiać z ubezpieczycielem, jest coś, co się nazywa fundusz prewencyjny. Fundusz prewencyjny jest w zasadzie funkcjonuje u każdego ubezpieczyciela i dotyczy ubezpieczeń majątkowych. Oczywiście jest to najczęściej stosowane u klienta korporacyjnego, biznesowego, gdzie jest tego majątku trochę więcej. Trzeba pamiętać, że zakład ubezpieczeń nie daje tych pieniędzy za darmo i nie mieć tutaj żadnych wyrzutów sumienia, ani nie traktować tego w formie łapówki, przekupstwa albo innego tego typu zdarzenia. Zakład ubezpieczeń, jeśli może zminimalizować ryzyko, za które bierze odpowiedzialność, albo je wyłączyć, to zrobi to z przyjemnością. W związku z tym pieniądze na prewencję to nic innego jak pieniądze od ubezpieczyciela na inwestycję określoną, na którą zgodzą się obie dwie strony, czyli ubezpieczający i ubezpieczyciel, które mają za zadanie zmniejszyć ryzyko, za które ubezpieczyciel ponosi odpowiedzialność. Co może być takimi pieniędzmi, co może być takim zdarzeniem? No, w naszej karierze kilka takich, które mi się teraz przypomniały, to chociażby oświetlenie masztów siłowni wiatrowych. Po zdarzeniu w World Trade Center w dwa tysiące bodajże drugim roku weszły kilka lat później przepisy obligujące, żeby te wieże miały pewnego rodzaju oświetlenie nawigacyjno-lotnicze, były oznaczone. To kosztowało kilka złotych. W kilku przypadkach udało nam się od ubezpieczyciela dostać pieniądze na założenie tego typu rzeczy. Kolejną rzeczą, na przykład, którą udało nam się walczyć dla klienta, były pieniądze na kamerę termowizyjną. Klient został zobligowany do przeszkolenia osoby w firmie, która raz na kwartał będzie przeprowadzać taką analizę ścian, skrzynek, sieci energetycznej, czy gdzieś nie grzeją się kable, czy gdzieś nie powstają takie środowiska mogące spowodować pożar, samozapłon, zwarcie. Kamera termowizyjna, fajne urządzenie, tanie nie jest, a bezpieczeństwo dla klienta i mniejsze ryzyko szkody dla ubezpieczyciela, więc również chętnie zapłacił. Zdarzyło nam się dostać pieniądze od ubezpieczyciela na przykład na system kamer do wagi najazdowej. To dotyczyło punktu skupu złomu i surowców wtórnych. Generalnie chodziło o to, że ciężarówki bardzo często przejeżdżające i wyładowane od góry, no nikt nie jest w stanie dokładnie sprawdzić, co tam jest, a chodziło o uniknięcie historii przywożenia studzienek, jakichś torów kolejowych i tego typu rzeczy, których bardzo rzetelne punkty skupu no, nie chcą, bo to się zawsze wiąże z wizytą policji i im niepotrzebne są takie sensacje. Ciekawym pomysłem jest też próba, i raz nam się to udało, wyciągnięcie pieniędzy od ubezpieczyciela na szkołę bezpiecznej jazdy. To był klient, który miał bardzo dużą flotę i udało nam się uzasadnić, że koszt przeszkolenia tych kierowców zwróci się ubezpieczycielowi bardzo szybko w wypłatach odszkodowań za flotę samochodową. Pieniądze na tą prewencję trzeba pamiętać, że nie są obligatoryjne. Nie będą się oczywiście należały każdemu. Ja tutaj mówię o rzeczach, które można spróbować załatwić, ale nie zawsze się uda. Wszystko zależy od tego, w jakiej kto pracuje branży, jaki jest, że się tak wyrażę, sezon na branżę, czy było tam więcej szkód, czy nie, czy jest to ryzyko bardziej chciane, czy konkurencja jest większa. W każdym razie warto wziąć pod uwagę tego typu rzeczy, yy, warto przypilnować podczas negocjacji, bo to może być ta wartość dodana, którą broker może dla Was wywalczyć. Jeśli ten temat jest dla Państwa ciekawy, służymy większą dozą informacji i pomocą przy zawarciu tego typu polisy. Dziękuję bardzo.